Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami sierpnia. Będę starać się mówić szybko, ponieważ trochę tych rzeczy się uzbierało, także chcę Wam szybko wszystko przekazać w jak najszybszy i najlepszy sposób. Dlaczego to są moi ulubieńcy akurat w tym miesiącu? Może nawet przez całe wakacje bym powiedziała. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy sobie od podkładów. Moje ulubione podkłady i na sobie, i na klientkach. Bardziej bym powiedziała na klientkach z tego względu, że na sobie raczej nie używam podkładów latem, w ogóle praktycznie się nie maluję ogólnie, nie tylko latem. Jeżeli się maluję, to na Instagrama, na YouTube'a albo na jakieś wyjście. Um, więc bardziej skupiałabym się na tym, co mi się sprawdziło u klientek i co naprawdę pokochałam, odkąd to kupiłam. To są podkłady Clarinsa, oba podkłady Clarinsa z tego co widzę. Pierwszy podkład to mamy podkład Everlasting Foundation z Clarinsa z S P F piętnaście, mam y, odcień sto pięć i to jest sto pięć Nude i sto dwanaście przecinek pięć Caramel. Teraz sobie domówiłam jeszcze drugi raz ten karamel, ponieważ to jest piękny kolor, bardzo uniwersalny i na opalone skóry wygląda przepięknie. Jeżeli chodzi o ten podkład, to po prostu on wygląda fenomenalnie. Skóra jest po nim, tak wygląda trochę bardzo napięta, jest gładka, wygląda świeżo, nie jest przeciążona, ale ma bardzo dobre krycie i przede wszystkim jest bardzo, bardzo trwały. Wygląda bardzo świetliście. Także go uwielbiam bardzo, polecam i ja e, jestem już wierną fanką tego Clarinsa. Następny podkład to również Clarins Skin Illusion, nowość u mnie. Kupiłam go przed warsztatami u Kamili Patyny, a na warsztatach ona też powiedziała, że go bardzo lubi i słuchajcie, ja się z nim też polubiłam. To jest podkład, który też ma S P F piętnaście, więc to jest bardzo dobry podkład, uważam, jeżeli chodzi właśnie o ochronę skóry również. Ten podkład jest bardziej lejącym podkładem. On jest taki też z taką pipetką. Bardzo jest nawilżający, można nim budować krycie, to jest bardzo fajne w nim, ponieważ on na początku wydaje się, że daje taki naturalny, fajny efekt, a potem możecie zbudować nim naprawdę bardzo mocne krycie. Zasycha na taki semi-mat i wygląda naprawdę bardzo świeżo, naturalnie i nie przeciąża skóry. No, ten drugi Clarinsa jest dużo bardziej ciężki, ale ten, szczerze powiedziawszy, często sobie mieszam, dodaję troszkę tego, troszkę tego, żeby był efekt taki, jaki chcę, żeby była też trwałość, ale żeby to wyglądało wszystko nadal świeżo i naturalnie, ponieważ na tym mi zależy zawsze, żeby tak skóra wyglądała. Nie Niezależnie od tego, jaki jest stan tej skóry, czy jest to cera dojrzała, czy jest to młoda cera, czy jest to trądzikowa, czy jest to jakaś problematyczna z naczynkami, to zawsze staram się, żeby ta skóra wyglądała świeżo, promiennie i e, te dwa podkłady dają mi ten efekt, także bardzo, bardzo polecam. Jeżeli chcę utrzymać ten efekt świetlistości, takiego nieprzypudrowanej, e, nie, takiej nieprzypudrowanej cery, to zawsze używam pudru, e, ale pudru rozświetlającego. Kiedyś używałam puder rozświetlający tylko i wyłącznie pod oczy e, i używałam puder z Inglota H D, bardzo go lubię, nadal mi się sprawdza, nadal go używam, ale ostatnio polubiłam puder Wibo Diamond Skin. To jest puder e, troszeczkę ciemniejszy od tych wszystkich z Inglota, od tych H D. Te z Inglota są bardziej transparentne, ten nadaje nam troszkę koloru. E, on ma naprawdę takie bardzo widoczne drobiny, e, i daje nam właśnie takie glow na skórze, taką połyskującą, e, skórę i bardzo promienną, świetlistą cerę. To jest syber, e, sypki puder do twarzy z kolagenem. On właśnie bardzo fajnie ten makijaż też zatrzymuje w miejscu. Używałam go nawet na cerach dojrzałych, takich bardziej opalonych i naprawdę wygląda prześwietnie. A w połączeniu z tym Clarinsem Everlasting to jest po prostu cud. Cud, miód i malinki. Także ja go bardzo lubię, polecam. Jest wydajny, tani, a bardzo dobry. Coś, co mi daje kolejny efekt takiego rozświetlenia, e, jednocześnie przypudrowuje mi tą twarz i utrwala, to jest puder z Paese. E, ten puder odkryłam u, e, na szkoleniu u Kamili Patyny, mm, która kocha ten puder. To jest dokładnie mgła pudrowa, więc, e, to jest puder, który daje efekt taki, jak widzicie u mnie na całej twarzy, że wyglądam, jakbym była troszeczkę nieprzypudrowana. Ja kocham taki efekt. Ja kocham taki rozświetlony efekt, mimo tego, że ja sobie tą twarz zawsze rozświe-, e, przypudruję jeszcze, jeżeli gdzieś wychodzę, czy jeżeli moje klientki wychodzą, to zawsze im pudruję tą twarz, ale na ten puder nadaję ten troszeczkę, trochę tej mgły pudrowej, ponieważ ona przywraca ten blask twarzy, przywraca świeżość i przywraca młody, taki promienny wygląd. Ja mam dwa odcienie, mam, e, jedenaście Warm Beige i on mi już pierwszego dnia spadł, także musiałam go sobie mm, naprawić. Mam jedenaście Warm Beige i mam trzynaście Golden Beige. Aktualnie lubię bardziej ten trzynaście, ponieważ pasuje do większej ilości karnacji. Jedenastka jest dla bardzo bladych skór, ponieważ daje taki czasami efekt rozjaśnienia skóry, co nie do końca wygląda ładnie. Jak, jak jesteśmy przy skórze, to oczywiście wjeżdża rozświetlacz. Rozświetlacz z Wet n Wild, który mam już długi czas, ale przy-, z którym się ostatnio bardzo mocno polubiłam. Ten jest w kolorze Precious Petals i to jest Highlighting Powder Mega Glow. E, on ma taki odcień troszeczkę różowy, złoty, naprawdę przepięknie się błyszczy i daje takie glow, że naprawdę Wystarczy jedna warstwa i już będziecie zadowoleni z tego, z tego rozświetlenia. Także naprawdę bardzo lubię ten rozświetlacz. Są jeszcze inne mm, numerki tego, tego rozświetlacza, ale ja polecam naprawdę ten. On też kiedyś miał taki, taki kwiatek tu, ale już wszystko zużyłam. Także naprawdę bardzo się z nim polubiłam, szczególnie przez wakacje, ponieważ ma taki piękny, ciepły odcień, e, więc wygląda przepięknie na opalonej skórze. Drugi rozświetlacz, a zarazem paleta, jedyna paleta, jaką polecam, tak naprawdę no większość Wam e, polecałam w moich ulubieńcach wcześniejszych, ale tutaj ta paleta skradła moje serce. Skradła moje serce, odkąd się pojawiła na Instagramie i wtedy od razu kupiłam tą paletę. Mówię o Insta Glow Vanessy i MIYO. E, to jest paleta, która naprawdę wygląda przecudownie. To jest paleta, którą używam na co dzień. E, używam tych wszystkich cieni, tak naprawdę często sobie je mieszam. E, I one dają przepiękny efekt na oku. E, dają takie mieniące się drobiny, jak ten mój ulubiony cień z Dose of Colors i Desi Katie Collaboration Friendcation Palette. E, tam jest taki cień Just a Kiss, który jest moim ulubionym cieniem. On troszeczkę różni się od tych, formułę ma taką samą. Natomiast różni się tym, że tamten jest taki bardziej neutralny, ale też w kolorze złota, a te wszystkie mają jakieś podtony. Dodatkowo w tej paletce mamy trzy rozświetlacze, właściwie dwa rozświetlacze i jeden e, rozświetlacz do ciała, ponieważ ten rozświetlacz do ciała ma takie drobiny, on jest złożony z wielu, wielu drobin. On mi się kojarzy z takim po prostu pyłem księżycowym. E, natomiast te dwa rozświetlacze dają, dają przepiękne rozświetlenie, dają takie glow, że po prostu nie da się tego ominąć, aczkolwiek moim zdaniem do wielu cer są za jasne. One, tak samo jak Vanessa mówi, one są rozjaśniaczami do niektórych rozświetlaczy, także jeżeli macie za ciemne rozświetlacze, możecie tych rozświetlaczy użyć do rozjaśnienia. Bardzo polecam tą paletę, jeżeli ktoś nie ma, to naprawdę warto zakupić. Dodatkowo ma piękne, duże lusterko. Jest wąska, co jest naprawdę świetne, bo nie zajmuje dużo miejsca. Fakt faktem jest dość duża, ale za to przez to, że jest wąska, to naprawdę da się ją gdzieś upchnąć. Jak jesteśmy przy rozświetlaczach, to powiem Wam, że to glow, to, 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 <laughs> to glow robią moje dwa ulubione rozświetlacze, właściwie jeden tylko w dwóch różnych kolorach, e, które używam, ale no przede wszystkim używam ich na sesjach zdjęciowych i używam ich, jeżeli wiem, że muszę dodać jakiś jeszcze rozświetlacz na to. To są rozświetlacze, słuchajcie, z Primarka. I to są e, rozświetlacze z Primarka, które dostarczyła mi moja ciocia. One kosztowały cztery funty, a potem ja dostałam je za dwa funty w przecenie. Także mega super. To jest e, Nude, Nudes Glow Illuminating Body Glow. One są po prostu nieziemskie. One robią takie glow, taką połyskującą cerę mokrą, że to jest po prostu Niewyobrażalne. Dodatkowo pachną wyśmienicie wanilią, a ja wszystko, co z wanilią, to po prostu biorę. Także naprawdę cieszę się, że takie coś mam. Niestety minus jest taki, że się bardzo kleją. No ale co zrobisz, nie można mieć wszystkiego. Ostatnia rzecz, jaką lubię bardzo i lubiłam w ciągu tych wakacji, odkąd byłam na szkoleniu u Kamili Patyny, to pigmenty Tammy Tannuka, które kupiłam już na <laughs> samym szkoleniu, jak jakaś nienormalna po prostu. E, ponieważ Kamila Patyna ma swój zestaw, to jest zestaw sześciu różnych e, cieni, e, sześciu różnych pigmentów za chyba sto trzydzieści dziewięć złotych, więc bardzo opłacalna cena. I powiem że, Wam, że po prostu dają przecudowne efekty. E, wyglądają nieziemsko, szczególnie moje ulubieńce dwa, ty, w ogóle do ślubniaczków, to po prostu boskie są. To jest numer, bo one na stronie są ponumerowane po prostu, bo po rosyjsku są i ponumerowane. czterysta dwadzieścia i trzysta sześćdziesiąt dziewięć to są takie piękne różowe odcienie. trzysta sześćdziesiąt dziewięć to jest bardzo neutralny taki odcień, jaśniutki, natomiast czterysta dwadzieścia to jest róż. I ten róż wygląda tak, jakby to było płynące po prostu pigmenty. One, no, obłędnie wyglądają, obłędnie. Także, no, to są wszyscy moi ulubieńcy na okres wakacyjny, e, na sierpień załóżmy. E, i powiem Wam, że jestem z nich bardzo zadowolona. Nie mogę przestać ich używać. <laughs> No i całe szczęście mam, kiedy ich próbować, ponieważ e, ciągle mam klientki, na których mogę to próbować. Także mm, mam nadzieję, że takie filmiki będą częściej. E, jeżeli chcecie, dajcie mi znać, czy takie coś Wam się podoba, czy mam wymyśleć coś innego, czy w ogóle mam nie nagrywać ulubieńców. To dajcie znać albo coś, co lubicie oglądać na YouTubie. E, no i widzimy się w następnym filmiku. Dzięki, pa!